Witajcie w kolejnym odcinku poświęconym Diablo. Pomiędzy odcinkami poszedłem tylko do miasta, sprzedałem trochę rzeczy, które miałem przy sobie. Wymieniłem też sobie skille. O, znowu lag, lag. Dziękuję, dziękuję. Od ostatniego czasu naprawdę nie wiem, co mam mówić. O, gincie. Ech. Ostatni odcinek wydawało mi się, że był dużo dłuższy niż pierwszy, a tu patrzę 20 minut tylko. Nie wiem, miałem jakieś takie dziwne przeczucie, że jest on... że jest długi. Jak widać, czakram jest dość mocną umiejętnością. W tym momencie zauważymy, jak wielki potencjał ma ta postać. Na chwilę obecną na serwerach zalogowane jest jakieś 250 osób w grach publicznych. Liczy się, że gry publiczne w porównaniu do gier prywatnych to jest taki przelicznik mniej więcej 1 do 5, więc około 5 razy tyle jest gier prywatnych w tym momencie. Co powoduje, że te serwery nie są jakoś bardzo przeciążone.
Nasz robaczek nam cały czas pomaga. Tym razem jestem na tyle silny, że on pewnie mi nie pada.
I have a feeling that the crown is nearby.
Tak jak mówiłem, dla każdej postaci linia dialogowa jest troszkę inna. Postać nie mówi tego samego. Jak widać, mały miniganik zawsze się przyda. 17, o, Magic Find, dobra. Przyda się. Zawsze te 6%. Mamy checkpoint.
The unburied are formed from human corpses that were flung into mass graves without a proper burial.
Mamy coś nowego.
This hideous amalgamation of bodies decomposes together into one being, bound by some foul magic. For all my knowledge, I could only flee from it, and I would expect any other sensible person to do the same.
Okej. Teraz bierzemy się za zdobycie przedmiotu,
No, I will not allow you to bring that monster Leoric back to this world.
czyli korony. No dobra. Ojeny. Silny bydlak.
My hatred is too low.
Okej, o, jakiś nowy łuk. Mam nadzieję, o, 7-2, super. 1 do dyscypliny maksymalnej. W końcu jakiś jeszcze bardziej solidny damage będę miał. Dobra, bierzemy. Zdobyliśmy Stone of Recall. I w tym momencie możemy, tak jak robiłem to barbarzyńcą, teleportować się w danym momencie bez zwojów teleportacji, jak to było w poprzedniej części gry.
You found the crown. Truth be told, I didn't think you'd make it back alive. Ah, it needs repair. Should be no problem.
Szybko pracuję. Dwa uderzenia.
It's good to work again.
There. New as the day it was placed upon the Black King's head. I need something more than making spades to occupy my mind. I want my life to mean something.
Then we are allies. Each weapon you forge for me shall serve to purify these lands.
No i super.
It occurs to me that you never claimed your Nephilim cube. Take it, you'll definitely...
Teraz dostałem Nephalem Cube. I działa to w taki sposób, że wrzucając przedmioty otrzymujemy Common Scrap. Przedmioty, które wykorzystujemy do craftowania. I ja mam tego tyle. Poziom 11, poziom 9. W tle słychać naprawdę nową, klimatyczną muzykę z Tristram, napisaną przez tego samego muzyka.
How might I use the crown to reach the Skeleton King?
Ah, at last. With it, you can unlock the sealed door in the room where you rescued me and enter the royal crypts. When you find the Skeleton King, place the crown atop his head and destroy him.
When he is destroyed, I shall finally reach the star.
Okej, teraz musimy wrócić do <clears throat> ogrodu w katedrze. I udać się, tak jak ostatnio, tymi drzwiami do niższych poziomów katedry. Go, go, go! Uuu, ale mi przykro.
My hatred is too low. Your fear betrays you!
Okej. Jak widać, ten nowy rodzaj przeciwników pojawił się tym razem troszkę szybciej niż ostatnio. No, można w ten sposób zauważyć, że potwory nie respią się zawsze w tych samych miejscach. Możemy spotkać je w losowo wygenerowanych lokacjach wszędzie. No niby nic nowego, bo w Diablo 2 również mieliśmy do czynienia z czymś takim. Właśnie z takim systemem.
Idziemy, idziemy, idziemy na jednego. Uuu. Wybuchające skurczybyki.
I need more hatred to do that.
Jak widać, już nie ma takiego bezsensownego damage'a jak na samym początku.
I feel better now. Not enough hatred.
I zaczyna się z tego robić naprawdę ciekawa postać. Jeśli chodzi o Demon Huntera, to...
It was Lazarus. Of that I am certain.
Dobra, ciebie już znamy. To nie mam pewności, jaka jest jego historia ogólnie względem uniwersum Diablo, bo w żadnej książce, w żadnej części nigdy nie był...
I feel more powerful.
Nic nie było na jego temat wspominane.
Sweet revenge!
Więc ciężko mi mówić na temat, jak jest on osadzony fabularnie. Jest to po prostu postać, nowa postać wymyślona. Pewnie w przyszłości pojawi się również w twórczościach związanych z literaturą, czyli w książkach. Idziemy, idziemy dalej. Simple Hand Crossbow. 4, do widzenia. Kasy mam tyle, że tak naprawdę mogę zbierać tylko rzeczy magiczne. Nie ma sensu, żebym zbierał byle shit. W sumie do niczego mi to nie jest potrzebne.
Ciekawe jest też to, o czym nie wspominałem chyba, czyli tak jakby różnorodność tych wszystkich lokacji pod względem tak jakby, już nie mówię o na przykład całej katedrze, bo tutaj nie jest ona aż tak różnorodnie przedstawiona, ale chodzi tu bardziej o 13 tylko, nie. Chodzi tu bardziej, że na przykład lokacje, które są na zewnątrz, wyglądają o wiele, o wiele inaczej niż te, które są w środku, nawet podziemne. Nawet rośliny podziemne wyglądają o wiele różnią się od roślin tych, które spotykamy na górze. Także bardzo dobrą rzeczą jest to, że pomiędzy poziomami nie ma jakiegoś oczekiwania na czas ładowania, ani nic
Maintain your incantations.
w ten deseń.
He will.
Ave Magistros. Ave. Your magic. I am free! Now, back to my mission.
Who are you?
You will know soon enough. Help me find my gear. I will reward you well. Tell me, what brought you to this infernal place?
I must kill the Skeleton King.
Then our aims align.
Ciekawiło mnie zawsze...
The cultists dragged me past this glowing pit.
Teraz mi będą znowu przeszkadzać.
What made it?
I will know soon.
Zawsze mnie ciekawiło, w jaki sposób, co kieruje postacią,
Down this way. There are my weapons. He's free! Do not let him rearm!
która na przykład zaczynamy sobie takim Demon Hunterem, tak? Wstajemy, zaczynamy, nie wiem, nie znamy jego poprzedniej historii, tego jak był mały, co się z nią działo, z nim.
I am Cormac, warrior of the Templar Order. If it is the Skeleton King you seek, then you will have to fight your way past John Dar.
A jednak chcę pokonać Skeleton Kinga bez jakiegoś...
There is no reason we should hunt alone.
I often prefer to be alone, but I will make an exception for you.
Zapomniałem słowa. Znaczy, nie ma tak naprawdę w tym żadnego interesu, a jednak chcę go pokonać. I to jest, dla mnie to jest dziwne, nie wiem, czy też to zauważyliście, ale fabularnie, nie, no to jest takie, mówię, to jest kolejny raz moje czepianie się jakichś bzdur, które tak naprawdę nie mają większego znaczenia.
Dojdzie do którejś tam postaci, a ja już nie będę wiedział, o czym mówić, naprawdę. No się nie wiem, wymyślać.
Black magic bars our way.
Mówiłem już chyba o wszystkim.
But the will of a Templar is stronger.
Okej. Idziemy dalej. No się Hatred ładuje.
You were a Templar, Jondar. How could you succumb to this coven?
The Coven is my brotherhood now. The powers we serve will soon rule this world. Please forgive me. My vision was clouded by the Coven's evil magic.
Right hand crossbow.
Betrayal can never be forgiven.
8-8. Mamy 8-8. Okej. To jest już coraz silniejsze.
Thank you for your aid. I will go with you on your hunt for the Skeleton King. But there is one condition. If we find...
Tak, bierzemy cię.
It is good to fight with you again.
<laughs> W pewnym momencie pojawiło się ich dwóch, było nawet to widać. Ciekawa sprawa. Tym razem weźmiemy mu heala.
That will serve me well.
<clears throat> W sumie o tym nie wspominałem, ale nasz towarzysz posiada coś takiego jak relikt. Relikty odblokowują się na 18 poziomie i dają pewne takie mocniejsze już upgrade'y do naszych towarzyszy. Barbarzyńcą skończyłem grę na poziomie 9, 10? To skończę na o wiele wyższym. To jestem... No dobra, może nie o wiele, ale 11.
I tried to count how many we've killed, but I've lost track.
Tym razem moim towarzyszem jest Węzyk.
No i fajnie. Tutaj nic nie ma, stąd przyszedłem. Idziemy dalej. W sumie fajne wykładziny mieli. <laughs> Jakby to by miało w ogóle coś związane z tym, co tutaj robimy. Dla tych, którzy nie mają jeszcze dostępu do bety lub nie będą go mieli, z różnych względów nie dostaną się przez opt-in ani przez losowania na Facebooku. Mówię, że tak naprawdę nie ma czego żałować, ponieważ beta jest krótka. Gdy jestem pewien, że 3/4 ludzi, którzy przeszło pierwszego dnia nawet, nie odchodząc od komputera, betę wszystkimi postaciami, to robią sobie od tej bety przynajmniej tydzień przerwy, bo już się naprawdę nie chce robić po raz enty tego samego.
When we returned from our horrific defeat in
Można oczywiście tutaj się brać za jakieś maksowanie umiejętności, bicie maksymalnego poziomu, tworzenie nowych przedmiotów, chodzenie ciągle na Skeleton Kinga, żeby tylko zdobywać coraz co mocniejsze przedmioty. Już mi się język plącze od tego gadania. Ale z drugiej strony nie ma to większego sensu i sam jestem tego zdania, że ile można tą samą betę robić. Dlatego warto czekać na pełną wersję. Broń Boże wydawać na Allegro jakieś kosmiczne sumy, żeby pograć sobie w wersję demo wersji demo tak naprawdę. Nie, nie opłaca się. A, weźmiemy sobie tutaj buffa. Może nawet nie będę miał tego dziewiątego? Bo w sumie tak dziwnie, no mam już ósmy poziom, a tu zbliżam się już do walki. Jestem ciekaw.
Może zmieszczę się jeszcze w tym odcinku, żeby zabić Leorika? Chociaż w sumie to wątpię. Może być ciężko, bo jeszcze nawet przechodząc już tą postacią któryś raz betę, nie mam do
I'm glad that fate has brought us together on this path.
Why is that?
końca pojęcia,
You fight with both honor and ferocity.
gdzie jest wejście.
I know that a pure soul must burn within you.
Wszystkie dźwięki, wszystkie głosy postaci są naprawdę tak klimatyczne, że aż się chce zagłębiać w tą fabułę dalej. Chciałoby się grać dalej, ale tu niestety no, wiadomo.
You end here.
Niestety jeszcze przez parę miesięcy nie zobaczymy nic dalej. Chyba że jakimś cudem Blizzard postanowi, wspólnie z Activision oczywiście, wydać jakiś upgrade do bety, który da nam dostęp do kolejnych poziomów, nawet do jednej części, już trochę dalszej. Na, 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 na. Ten wężyk jest dobry. <laughs> Super to wygląda, ta animacja. On teraz się zagubił trochę. Widzę.
I will forever live in anguish for my last attempt to honor my king. As we lay him to rest in his burial chamber, he manifested as a hideous skeletal demon. Gorash and my other knights were overcome at once, but I fought on.
Polecam czytać te dzienniki, jeżeli ktoś naprawdę zna angielski, albo znaleźć po prostu gdzieś w internecie do tych dzienników opis, bo wydaje mi się, że ktoś już gdzieś wstawił, gdzieś był artykuł właśnie o tych dziennikach, że jedna osoba wstawiła zawartość tych dzienników i powstała bardzo fajna historia. Dzienniki opowiadają zazwyczaj historię miejsca, w którym się znajdujemy, lub są po prostu wskazówkami co do nowego rodzaju potworów, <laughs> Boże, potworów, z jakimi mamy okazję walczyć. Czasem się naprawdę taki język plącze, że ciężko cokolwiek powiedzieć.
Sama animacja nawet otwarcia drzwi jest mega. Tylko że wchodzenie tysięczny raz pod te same schody prawie, że do tej samej książki, tylko wiedząc, że tu będzie part 5 na przykład jego opowieści.
And now I wander, cursed by my once beloved king. Evil gnaws at my bones, and I cannot risk putting my beloved Tristram in danger should I fail to contain that which tears at me. I must venture down into the labyrinth to die alone.
Luźny kamień. Pamiętam jeszcze z Diablo 2 też tak był tłumaczony. Luźny kamień. Royal.
There are forces arrayed against us that are stronger than we ever imagined.
Okej, dobra, to w tym miejscu ja skończę ten odcinek.
Some greater purpose lies behind these trials, but I do not yet know it.
Spotkamy się w następnym, gdzie już pewnie zabiję Skeleton Kinga i zakończę grę Demon Hunterem, więc widzimy się w następnym odcinku.
Probably because there isn't one. Let's go.
Cześć i na razie.